Jesteśmy na wystawie To takie proste. Jest to nasza największa wystawa mobilna, która już wyjeżdżała w kilka miejsc, a Wy możecie się na niej pobawić obecnie w Toruniu. Mamy tutaj taki najbardziej hitowy eksponat, czyli podłogę Memo, gdzie musicie zapamiętać ścieżkę dźwiękową, a później odpowiednio po kafelkach przeskoczyć zgodnie z jej tonacją. To nie jest takie łatwe. Dalej mamy jeszcze taki perplexus, czyli kulo-labirynt, w którym w środku znajdują się tunele, a Wy przy pomocy swojej doskonałej koordynacji ruchowej i cierpliwości musicie przez niego przejść. Eksponaty inne, które się tutaj znajdują, to również eksponaty związane z elektrycznością czy nowymi technologiami. Jeżeli chcecie się przekonać, jak działają, zapraszamy.